Siemano ekipo, witam was serdecznie po wczorajszym lekkim zawiedzeniu. No powiem wam, że kurde, zasada, że najlepsze zostawia się na koniec, może tutaj zadziałać. Bo teraz mamy Tigera o smaku Passion Fruit Daiquiri. Nie wiem, czemu na to mówię Exotic Daiquiri, ale marakujowe Daiquiri. I według mnie to może być chyba jednak lepsza opcja od London Dry, które naprawdę, no nie wiem, jak ja to wypiję. Ja nie wiem, chyba wypiję jednym haustem, popiję Prime'em i ej, jakoś to pójdzie. Ale mamy kolejnego Tigera inspirowanego jakimkolwiek drinkiem bądź napojem alkoholowym, tym razem koktajl alkoholowy Daiquiri. Daiquiri ze swego rodzaju, ja go znam na przykład od Kapitana Jacka, bo tam jest Exotic Daiquiri i może to być strasznie podobny ten energetyk smakowo do tamtego piwa. Ale samo Daiquiri to jest biały rum połączony z płynnym cukrem, tak zwanym syropem cukrowym i sokiem z limetki, a najczęściej ten syrop cukrowy zamienia się na na przykład sok z truskawki, bo na przykład strawberry daiquiri jest bardzo popularne, czy nawet sok z marakui. Tych opcji jest naprawdę wiele, ale najpopularniejszy drink daiquiri to jest po prostu syrop cukrowy, sok z limetki i biały rum. Czyli tak naprawdę tutaj możemy się spodziewać smaku rumu, marakui. Zobaczymy. Najpierw chciałbym zobaczyć te wszelkiego rodzaju... A, tu jest przetarte. Wybrałem dwie chyba najgorsze puszki, jakie mogły być do wybrania. Puszka nie zmienia się prawie że niczym, oprócz koloru tu na dole. Tak. Tam mamy złotą nazwę, tu mamy srebrną. Tak, mamy czarną, głównie czarną. Mamy również prawie że niewidocznego tygrysa. Jakby fajnie by było, gdyby tak... O, pod światło jak się da, to idealnie widać. Nie powiem, że minimalizm, ale to jest design bardzo zbliżony do wszelkiego rodzaju puszek od Tigera. No i co? Tu już mamy chyba normę, jeżeli chodzi o sok jabłkowy, ale przejdźmy do składu, bo muszę tam... Ach, dobra, jak jest Daiquiri, to musi być sok z limetek.
Musi być sok z marakui, bo to jest marakujowe Daiquiri. A tak? Woda, sok jabłkowy z zagęszczonego soku, regulatory kwasowości, kwas cytrynowy i cytryniany sodu, soki z zagęszczonych soków z limonek i marakui. Dwutlenek węgla, aromaty, kofeina, inotyzol, stabilizatory, guma arabska, guma guar, guma ksantanowa, estry glicerolu i żywicy roślinnej, przeciwutleniacz, kwas askorbinowy, barwniki, karoteny i karmin, tu już mamy jakikolwiek barwnik, ok. Substancje słodzące, sukraloza, acesulfam, witaminy niacyna B6, B12 i kwas pantotenowy. Jeżeli chodzi o skład, to jednak London Dry wygrywa. Ale smakiem może być inaczej. Jedno jest pewne, Tiger to jest Tiger. Nie dodaje ostatnio do siebie żadnych cukrów, tylko te cukry, co są zawarte w sokach. I to mi się naprawdę podoba. Wartości odżywcze, jak to zwykle bywa na 100 ml, nieobliczone, trzeba je obliczyć, zaraz wracam. Dobra, wszelkiego rodzaju wartości odżywcze mam tutaj obliczone, wartości witaminowe są tutaj, to do nich przejdę za chwilę. Akurat chciałem też wykorzystać moją ściągę, jeżeli chodzi o informacje na temat Daiquiri. No i co? Ta 250 ml puszka napoju inspirowanego jednym z lepszych napojów alkoholowych, drinków alkoholowych, koktajli alkoholowych dostarczy wam 25 kilokalorii, żadnych tłuszczów, kwasów tłuszczowych nasyconych, 5,25 grama węglowodanów i tyle samo cukru, żadnego białka, soli 25 setnych grama, bądź jak kto woli 25 mg. I z witamin zmieniamy już kartkę. Niacyny 17,6 mg, 1,75 mg witaminy B6, 1,25 mikrograma witaminy B12 i 4,95 mg kwasu pantotenowego. Znowu mamy, kurde, naprawdę loterię, jeżeli chodzi o smak, bo jednak te drinkowe energetyki są naprawdę kontrowersyjne. Jak mówiłem wcześniej, to jest loteria, może być naprawdę wypieprzony w górę, jak dajmy na to Black Bellini, albo może być taki słabiutki, albo na równi. Na równi, czyli wiecie, Black Spritza do dupy London Dry, który testowałem wczoraj. Jak to będzie z tym? Zobaczymy. W ogóle jak się dzisiaj wyspałem, to jesteśmy świeżo po zmianie czasu z letniego na zimowy. O, jak się wyspałem, kurde.
Zmiana czasu z zimowego na letni to jest najgorsza rzecz, jaką można sobie wyobrazić. Dla mnie, dla tego chłopa, który lubi wstawać o 7, to była katorga. Często było tak, że wstawałem o 9. A potem brałem drugą zmianę, no bo wiecie, kurde, nie dało się inaczej, ale to najczęściej tak było. Nie, ja nie chcę się już złapać, pachnie bardzo dobrze. London Dry też pachniał bardzo dobrze. Pachnie egzotyką. Marakuja tu mocno daje, ale jest czuć też troszeczkę limetki. Wiecie, limonka, limetka to jest jedno i to samo. Jest zapach marakui, najbardziej wybijający się, poprzedzony taką świeżo wyciśniętą limonką. I można też wyczuć jakieś, kurde, alkoholowe nuty. Ale to może być po prostu marakuja. Kolorystycznie, kurde, trochę słabo, że tu jest jakikolwiek barwnik. Karmin to się równa taki pomarańczowy, żółty? Pomarańcz. Podchodząca pod żółć? Nie! Chyba jednak żółty. Kurde, nie wiem właśnie. To jest taki żółty podchodzący pod pomarańcz? Mega taki, kurde, podchodzący pod logo. Chociaż patrząc tak na to, London Dry był biały, czyli wiecie, woda z mąką, więc można by było dać kolor nazwy tam, a ten złoty z tamtego London Dry dać tutaj. To by pasowało pod kolor napoju, dobra. Mam nadzieję, że on będzie lepszy. Mam nadzieję, że, jak mówiłem, najlepsze zostawia się na koniec. Sprawdźmy. Jest lepiej. Jest lepiej. Blacka Bellini na pewno to nie przebije, to jest pewne, ale jest lepiej, jest o wiele lepiej. Kurde, marakuja. Marakuja jest tutaj naprawdę świetnie odwzorowana. Co jak co, ale w tych energolach, co ostatnio wyszły, te mango marakuja, marakuja ostatnio naprawdę przejmowała napoje energetyczne. A kiedy tutaj mamy stricte marakuję, chyba marakuja stricte była też w Dark Goldzie, ale tam to smakowało strasznie taką oranżadą i trudno byłoby to podstosować pod taką marakuję. Tu jest lepiej z tym smakiem.
I nawet podchodzące, myślę, że pod taką naturalną, tak w połowicznie mógłbym powiedzieć, bo jednak tutaj jest jeszcze wyczuwalny rum. Kurde, ja tak się zastanawiałem, czemu mi tak to smakuje trochę jak takimi frytkami z maka? Wiem, że to jest dziwne porównanie, ale takie frytki z maka już trochę rozmoczone. I pamiętam, że jak dodawałem kiedyś do drinka, kiedy byłem na weselu, właśnie rum, to bardzo miało taki podobny smak, jak mamy tutaj przy tym napoju. A tak mamy jeszcze limetkę, która jest takim dopełnieniem. Ej, daiquiri całą tą. Właśnie, nie, kurde, ja pamiętam, że to był rum, ale normalny rum. Białego rumu nigdy nie piłem, więc możliwe, że to smakuje właśnie białym rumem i biały rum smakuje troszeczkę jak frytki z maka. Ale kurde, overallowo, jak mówiłem, jest lepiej. Nie jest tak dobrze, żeby to był pierwsze miejsce, ale taka multivitamina troszeczkę z limonką, troszeczkę z rumem i multivitamina najbardziej położona na marakuję. Wypieprzyłbyś tam mango, wypieprzyłbyś ananasa, dał może gujawę, żeby troszeczkę spotęgować ten smak marakui i proszę bardzo, jest lepiej. I ja już w sumie się do wszystkiego wypowiedziałem. Overallowo ta seria, jeżeli się rozwinie, bo mamy naprawdę bardzo dużo takich drinków. Ja jestem ciekaw, jakby Mad Dog na przykład smakował. O kurde! Bloody Mary! O kurde, pomidorowy ten? No w sensie wiecie, tam nie byłoby tak bardzo tego pomidora, ale Energol o smaku Bloody Mary? Bloody Mary? To może być kurde spoko. Widzimy się następnym razem. Nie wiem przy czym, naprawdę ostatnio kurde tych nowości wyszło troszeczkę. To jest ostatnia, jaką testuję. Czekam na kolejne. Może wybiorę się po jakąś sklepową markę. Bo jednak wiecie, mamy Crazy Wolf, mamy Fire Up, mamy Kong Strongi. Je jeszcze nie ruszaliśmy. Najprędzej chyba kurde wezmę Kong Strongi, wszystkie smaki, bo jest tam Mojito, jest tam Cuba Libre, jest tam tropikalny widziałem ostatnio, Colossus, co ma być wieloowocowy i jeszcze jakiś tam. Nie pamiętam jaki, ale coś takiego, co nie? No i co? Widzimy się następnym razem. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Nie no, kurde, muszę jednak podsumować tę serię. Jak mówiłem, jest kurde tak pośrednio. Mogliby tak podreperować troszeczkę te smaki, bo jednak kurde London Dry to jest klasowy tonik. Tutaj mamy naprawdę Biały rum, limonka i marakuja. Jeżeli to się rozwinie, ja będę mega ciekawy. Tak samo jak kurde byłem ciekawy czy to tych Blacków, czy nawet jak to zapowiedzieli właśnie tych. Życie jest piękne.